Klasa, lekcja.
Class. Cotton.
Bawełna, bawełniany.
Circle.
Koło.
Cold.
Zimny, zimno, chłód.
Control.
Kontrola, władza.
Cool.
Ochłodzenie, ochładzać się, bombowy.
Common.
Wspólny, powszechny.
Course.
Kierunek.
Count.
Liczyć.
Check.
Sprawdzić, rachunek.
Children.
Dzieci.
Cows.
Krowy.
Copy.
Kopia, kopiować.
Covered.
Ukryty, pokryty.
Create.
Tworzyć, kreować.
Cried.
Płakał.
Couldn't.
Nie mógł, nie mogła, nie mógłby, nie mogłaby.
Church.
Kościół.
Come.
Przyjść, przyjechać.
Color.
Kolor, pokolorować.
Click.
Kliknięcie, kliknąć.
Choose.
Wybierać.
Complete.
Kompletny, zakończyć.
Crowd.
Tłum.
Continued.
Nadal, nieprzerwany.
Compound.
Mieszanina, składać, kombinować.
Clothes.
Ubranie, odzież.
Corn.
Zboże, kukurydza.
Chief.
Szef.
Clear.
Oczywiste, czyste.
Consider.
Rozważać, przemyśleć.
Climbed.
Wspiął się, wspięła się.
Child.
Dziecko.
Country.
Kraj, ludowy.
Cross.
Krzyż, skrzyżowanie, krzyżować.
Close.
Blisko, zamknąć.
Correct.
Poprawny, poprawiać.
Crops.
Plony, zbiory, uprawy.
Contain.
Zawierać.
Column.
Kolumna, filar.
Compare.
Porównać, zestawić.
Conditions.
Warunki, otoczenie.
Cost.
Koszt, cena, kosztować.
City.
Miasto.
Clean.
Czyste, czyścić.
Could.
Mógł, mogła, mógłby, mogłaby.
Company.
Spółka, towarzystwo.
Cloud.
Chmura.
Corner.
Róg, kąt.
Coast.
Wybrzeże, brzeg.
Death.
Śmierć.
Done.
Zrobione, gotowy, stworzony.
Dead.
Martwy, nieboszczyk.
Developed.
Rozwinięty, rozbudowany.
Division.
Podział, dział, dywizja.
Do.
Robić, czynić, zrobić.
Died.
Zmarły, zmarł.
Drawing.
Rysunek.
Down.
W dół.
Current.
Prąd, aktualny, bieżący.
Dark.
Mrok, ciemny.
Drink.
Pić, napój, drink.
Doctor.
Lekarz, doktor.
Dress.
Sukienka, strój, ubierać się.
Drive.
Prowadzić.
Drop.
Upuścić, kapać, kropla.
Door.
Drzwi, brama.
Day.
Dzień.
Didn't.
Nie zrobił.
Dictionary.
Słownik.
Describe.
Opisać, przedstawiać.
Daughter.
Córka.
Difficult.
Trudny, skomplikowany.
Each.
Każdy.
Divided.
Podzielony.
Direct.
Bezpośredni, kierować.
Desert.
Deser.
Does.
Robi.
Cut.
Ciąć, cięcie, pokaleczony.
Deep.
Głęboki.
Discovered.
Wynaleziony, odkryty.
Desert.
Pustynia, dezerterować.
Dance.
Taniec, tańczyć.
Draw.
Rysować.
During.
Podczas.
Design.
Projekt, projektować.
Dog.
Pies.
Dry.
Suchy, suszyć.
Distance.
Dystans, odległość.
Did.
Zrobił.
Different.
Inny.
Direction.
Kierunek, kierownictwo.
Dollars.
Dolary.
Dollars.
Dolary.
Deal.
Transakcja, umowa, radzić sobie.
Decided.
Zdecydowany, postanowił.
Don't.
Nie robić, nie czyni.
Difference.
Różnica.
Details.
Szczegóły.
DOES. Determine.
Postanowić, zadecydować.
Wczesny, wcześnie.
Early.
Uszy.
Ears.
Ziemia, ziemia.
Earth.
Wschód, na wschodzie.
East.
Łatwo, łatwy.
Easy.
Jeść.
Eat.
Krawędź.
Edge.
Efekt.
Effect.
Jajka.
Eggs.
8, ósma.
8.
Też, bądź, którykolwiek.
Either.
Elektryczne, elektryczny.
Electric.
Elementy.
Elements.
W przeciwnym razie, inaczej.
Else.
Koniec, kończyć. Energia, siła.
Energy.
Silnik.
Engine.
Anglia.
England.
Angielski, język angielski.
English.
Cieszyć się, lubić, podobać się.
Enjoy.
Dość, wystarczająco.
Enough.
Wszedł, weszła, wkroczył, wkroczyła.
Entered.
Cały, pełny.
Entire.
Równy.
Equal.
Specjalnie, zwłaszcza.
Especially.
Europa.
Europe.
Nawet, aż.
Even.
Wieczór.
Evening.
Wieczór. Kiedykolwiek.
Ever.
Każdy. Każdy.
Every.
Każdy, wszyscy.
Everyone.
Wszystko.
Everything.
Dokładnie.
Exactly.
Przykład, wzór.
Example.
Z wyjątkiem, oprócz, poza.
Except.
Ekscytujący, podniecający.
Exciting.
Ćwiczenie, gimnastykować się.
Exercise.
Spodziewać się.
Expect.
Doświadczenie, przeżycie, doświadczać.
Experience.
Eksperyment.
Experiment.
Tłumaczyć, wytłumaczyć.
Explain.
Pociąg ekspresowy, wyrazić.
Express.
Oko.
Eye.
Twarz.
Face.
Fakt.
Fact.
Fabryki.
Factories.
Czynniki.
Factors.
Upadek, padać, spadać.
Fall.
Rodzina.
Family.
Sławny.
Famous.
Far, far.
Daleko. Gospodarstwo rolne.
Farm.
Gospodarstwo, rolnicy.
Farmers.
Szybki, szybko.
Fast.
Ojciec.
Father.
Strach.
Fear.
Czuć, poczuć.
Feel.
Uczucie.
Feeling.
Stopy.
Feet.
Spadł, spadła, upadł, upadła.
Fell.
Czuł, czuła.
Felt.
Niewiele, nieliczni.
Few.
Pole.
Field.
Walka, walczyć.
Fight.
Figura, kształt, sylwetka.
Figure.
Zapełniony, pełen.
Filled.
Wreszcie, w końcu.
Finally.
Znajdować, odnaleźć.
Find.
Fajnie, niezłe.
Fine.
Palce.
Fingers.
Gotowy, zakończony.
Finished.
Ogień, strzelać, wylać z pracy.
Fire.
Pierwszy, najpierw.
First.
Ryba, łowić.
Fish.
Pasować, nadawać się do czegoś, na coś, trafny.
Fit.
5, piątka.
5.
Mieszkanie, płaski, płasko.
Flat.
Lot.
Flight.
Lot. Podłoga, piętro.
Floor.
Przepływ, wlać się, wypłynąć.
Flow.
Kwiaty.
Flowers.
Latać, lecieć, mucha.
Fly.
Śledzić, być zwolennikiem, być następcą.
Follow.
Jedzenie.
Food.
Stopa.
Foot.
Dla, za.
For.
Siła, zmusić.
Force.
Las.
Forest.
Kształt, forma, kształtować.
Form.
Wprzód, przesłać dalej, naprzód.
Forward.
Zakładać, znaleziony, odkrył, odkryła.
Found.
4, czwórka.
4.
Frakcja, ułamek.
Fraction.
Francja.
France.
Bezpłatny, wolny, uwalniać.
Free.
Francuski, francuski język, Francuz.
French.
Świeży, wypoczęty.
Fresh.
Piątek.
Friday.
Przyjaciele.
Friends.
Od, s.
From.